Witamy, z tej strony Oskar.
I Dominika, cześć.
Byliśmy dzisiaj w kinie na Dragon Ball Super Super Hero. Także chcieliśmy tutaj parę zdań o tym filmie opowiedzieć. Ja to nie jestem jakimś fanem Dragon Balla, właściwie to był mój pierwszy film, czy w ogóle jakiekolwiek pierwsze starcie tutaj z Dragon Ballem, więc no więcej Dominika chciałbym, żebyś tutaj opowiedziała, bo ty jesteś fanką i oglądałaś te serie, seriale, te anime z dawnych lat. No co, byliśmy ogólnie w Multikinie, pojechaliśmy do Multikina w Pruszkowie, tutaj właśnie gdzie mieszkamy. Kupiliśmy sobie naczosy, kupiliśmy sobie tutaj popcorn, jak możecie widzieć tutaj sobie właśnie w tle. No ale wracając do samego filmu, no może krótki zarys fabuły i zaraz opowiesz tam coś więcej i ogólnie jak ci się podobała Dominika, no, postacie, fabuła, czy w ogóle to w starym stylu, może tak, no tak pokrótce, no.
Pokrótce mówisz, tylko na wstępie zaznaczę, że mogą być tutaj, pojawić się spoilery, więc jeśli nie chcecie wiedzieć, o co chodzi, to raczej radzę teraz to wyłączyć, nie słuchać mnie w ogóle.
Tak, albo przewinąć.
Dokładnie.
Tak, fabuła, no może ja zacznę i ty będziesz kontynuował.
Proszę, proszę.
Może w ten sposób, no. Jakiś gość ten taki z brodą, nie pamiętam zupełnie jak się nazywał, taki, no nie pamiętam zupełnie jak się nazywał, ten taki, ten w marynarce, cały ten szef taki.
Jakiś gość z brodą.
Chce, żeby się odrodziła jakaś ta organizacja, jak to było, czerwone RR, jak to było?
To no i to wystarczy.
Czerwona Armia RR.
Mówmy to. <laughs> Czerwona ale opowiadaj, bo fajnie o to.
No jakoś tak, tak?
<laughs> Fajnie, to fajnie. Mów po swojemu, ja będę po swojemu dokańczać.
Czerwona Armia RR, chodź do mnie bliżej tylko tutaj, bo uciekasz z kadru, chodź do mnie bliżej tutaj, no, chodź, no.
Mhm. No, już.
Czerwona Armia RR chce się odrodzić, jakiś taki gość w takiej czerwonej marynarce, w takim garniturze, chce, żeby ta się armia odrodziła i jakiegoś grubego gościa z więzienia akurat odbiera.
Wiecie, chodzi o to, o sagę Cella i w ogóle. Oskar nie wiem. No to co?
No dobra, no ale jakiś taki gruby koleś wychodzi z więzienia, tak? Który pewnie też był jakąś ważną postacią w dawniejszych częściach, tak?
Znaczy nie, ten gruby koleś przede wszystkim nie był żadną postacią, bo nie było go w ogóle.
Nie było go w ogóle. A, nowa postać.
Tak, to jest nowa postać.
Jakiś taki gruby koleś.
Hmm?
Jakiś taki, no taki spasiony, nie pamiętam zupełnie jak się nazywał, no miał tam jakieś imię. No i ten go próbuje zwerbować do tej swojej organizacji, do tego czerwonego RR, tak, do <laughs> Czerwonej Armii RR. I żeby zbudował jakiegoś super, super cyborga, tak?
O rany.
No na początku buduje jakieś dwa tam super cyborgi, a jeden drugi...
Tak, jedynkę i dwójkę.
Właśnie tak nazwali po prostu, Gamma 1 i 2, jednego jakiegoś super, który nie pamiętam jak się nazywał właśnie.
Gamma. Mhm. Znaczy, to on właśnie musiał odtworzyć Cela, tylko zrobić ulepszoną wersję, ponieważ
Super Cela chyba, tak? Czy jak on się nazywał?
Cell Max, czy jakoś
No jakoś tak, no cel.
go tam sobie ochrzcili, to mniejsza o większość. No w każdym razie od razu chciałabym zaznaczyć, że to jest film stworzony chyba z myślą o fanach Piccolo i Gohana, bo jeżeli chodzi o Goku czy o Vegetę, czy nawet o Broly'ego, który się niedawno przecież tak pojawił, to raczej to jak, no nie za bardzo ich uświadczycie. Jest tam może dosłownie 5 minut z nimi.
Tak.
No, łącznie to może 5 minut, no.
Także nie, to jest film typowo Gohan i Piccolo.
My może popełniliśmy jeden błąd, bo być może po napisach końcowych jeszcze była scena z tym Vegetą i z tym.
Wątpię. Nawet... No, ale to mogło być po prostu coś dla śmiechu, ale wątpię, z tego co się orientuję, to może tak nie jest, może sprawdzę, ale wydaje mi się, że tylko w filmach Marvela są sceny po napisach.
Może. No, ale w różnych filmach też, nie tylko jakiś, wiesz, no w różnych filmach czasami są po napisach jakieś jeszcze scenki dodatkowe.
No, ale to już nieważne, no co jeszcze tutaj można powiedzieć? Oczywiście...
No i porywają córkę tego Gohana. Jakaś mała córka, jej pewnie też nie było w poprzednich częściach.
Tak, że... No, znaczy to już musielibyśmy podzielić przede wszystkim, o jakim my Dragon Ballu teraz rozmawiamy.
Mhm.
Bo jeżeli chodzi o Superce, no to wiele z tych postaci już oczywiście, że się pojawiły, no jak Beerus, jak Jiren, jak Bu, no to znaczy Bu to był już o wiele wcześniej, ale chodzi mi, o co mi chodzi, że moje odczucie jest takie, że sam fajnie się to oglądało, ja tam miło spędziłam czas, ale jeśli ktoś by oczekiwał powrotu do tego dawnego, starego Dragon Balla, no to nie ma się co oszukiwać, tego powrotu nie będzie. To już idzie w zupełnie innym kierunku. Myślę, że już jest nastawiony na to, żeby pozyskać też nowego widza, no też dla takich, co wiadomo, starych po 30, jak ja, za przeproszeniem, żeby ich ucieszyć, że coś powstało, ale to już jest zupełnie inna droga, to jest inna ścieżka.
No ale grafika, w sensie kreska też troszeczkę inna, bo na początku był pokazany tam urywek, co było w poprzednich częściach, to widać, że to jeszcze stare te Dragon Ball, tutaj troszeczkę inaczej i więcej tych efektów 3D, tego CGI.
Tak, no to tak, co prawda trochę dla mnie to troszeczkę jak takie są te przerywniki filmowe w grach, to coś takiego mi to coś takiego, tak to bym widziała.
No, coś takiego, no.
Ale nie, słuchajcie, jeżeli się zastanawiacie, czy pójść na to do kina, to powiem w ten sposób. Możecie spokojnie poczekać, nie musicie się z tym śpieszyć i obejrzeć to sobie w domku. No bo to wydaje mi się, że duża część fanów Dragon Balla stwierdzi, że to gówno, za przeproszeniem.
Że to nie to, co dawniej, tak?
Albo że to po prostu gówno, albo że bardzo słabe, że to co niedawniej, no to już chyba każdy wie tego, nawet nie trzeba mówić głośno, bo to każdy wie. Ale no cóż, ja tak powiedziałam, mi się to ogólnie podobało, no dało się to obejrzeć, było spoko, cały czas coś się działo, także mówię, nie musicie się śpieszyć do kina, do niego biec, ale spokojnie obejrzeć sobie można. W sam raz na jeden raz.
Sporo walk, sporo wybuchów, sporo walk, sporo wybuchów, sporo darcia mordy, wszyscy darli mordę, ale to chyba normalne w tej serii.
Ale to jest norma, jakby nie darli, to wtedy bym była w szoku.
To normalne, no to normalne. No tak, no. No to, no ale na przykład jeśli ktoś nie zna, ale no to ty myślisz, że ci, którzy włączyli ten filmik, to znają Dragon Ball. Ja nie znam, no tak jak mówiłem, no po raz pierwszy się z tym zapoznałem, no.
I jeszcze się tutaj odniosę do samej postaci nowego Cela, prawda? No, <laughs> jego główna rola ograniczała się do bicia i krzyczenia. No nie powiedział chyba nawet nic, nie, prawda? Nic nie mówił.
Chyba nic.
Nie, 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 nie. No troszkę go według mnie za mało. W pewnym momencie, nawet fajnie się to zaczynało, ta walka mi się podobała, a w pewnym momencie on mnie zaczął nawet bawić tym, co tam się działo, rozśmieszać, co uważam, że tak nie powinno być, że on cały czas tą grozę jakąś powinien budzić jednak, bo, ale no...
Ja się spodziewałem, że ten cały ten Piccolo, ten zielony, Który potem ewoluował w takiego żółtego bardziej, taki, czy oliwkowy taki, to że on nie da sobie rady i ściągnął tego Vegetę, tego Goku i tam jeszcze tego trzeciego, jak on tam się nazywał, i tego jeszcze, tego fioletowego, tego faraona, <laughs> jak on tam się nazywał, no tego kota, no, że oni sobie nie dadzą rady, ale dali sobie radę, no chyba że po napisach coś było i myśmy głupio, że wyszli.
No. Faraon. Wirus. Wirus. Nie, nie, myślę, że nie, no, ale słuchaj, ja, bo mi się widzisz, poplątało.
No.
Do czego chciałam jeszcze nawiązać? No tak mnie zagadałeś o tym wirusie, że jeszcze do samych postaci jedynki, dwójki, akurat oni mi się podobali. Oni jakoś tak przekonali.
No, to też może też zaspoilerujemy, oni się w pewnym momencie stali dobrzy. Przeszli na dobrą stronę, no.
Znaczy, oni od początku byli w porządku. W tym cały sens, że chyba musisz zrozumieć, że oni wykonywali polecenia tego doktora.
No tak, ale wydawało, ale to były no, postacie wrogie, które tam miały ten świat zniszczyć, tak?
Tak, ale one miały czyste pobudki, bo oni myśleli, że oni myśleli, że tak, że pomagają, że ratują ludzkość przed właśnie tą złą organizacją, prawda?
Że są super bohaterami, tak. Tak. No ten powiedział, ten cały ten gość, ten cały ten w tym garniturze.
No.
Ja nie pamiętam jak naprawdę jak się nazywał, może ty pamiętasz. Że może i Magneto, no.
Magneto. Nie Magneto, Magneto to jest X-Men, Magneta czy jakoś tak, że nie przekręcam.
No, Magneta, no okej. No w każdym razie powiedział, że za dużo im tam dałeś dawki superbohatera, czy coś takiego, był taki dialog już pod koniec.
Ale to nie było takie może, mówię, no, akurat bardzo ich polubiłam, trochę mi szkoda tego, co spotkało właśnie jednego z nich, ale to już wiadomo, że no ktoś musiał przecież zginąć, prawda? No ktoś musiał. Padło właśnie na niego. No co jeszcze można opowiedzieć?
No także tyle, no chyba, no.
Oczywiście były trochę takie głupawe wstawki, jak... No nie podoba mi się, znaczy nie podoba mi się na pewno, w jakim kierunku poszło składanie życzeń, bo z tego naszego smoka to zrobili po prostu jakiegoś troszeczkę takiego błazna.
Komediowe były, no. Do smoka.
No ja tak to odczułam, że to już w ogóle nie jest to.
Błazna, błazna, no. No to powiedz jak w dawnych częściach było, co poważne rzeczy prosili go, poważne, tak?
Nie, on budził... To już nawet nie, ale nawet on sam, jak się wypowiadał, cokolwiek przemawiał, to z takim jakimś majestatem, no, a tutaj to po prostu okej, oki robi się i śmieszki, heheszki. No nie wiem, czy to tak miało być, tak powinno być, no ale może, no cóż, mówię, nowy kierunek.
No to chyba tyle od nas. Dajcie znać, czy byliście na tym w kinie. I może na koniec to ja jeszcze dodam, że po prostu będziemy teraz częściej może jakieś takie recenzje filmowe nagrywali. Ludzie się dopraszali, żeby na moim kanale właśnie było więcej o filmach. To może właśnie będą. Za mną mam tyle filmów. No różnych seriali. Możemy coś takiego nagrywać. Także dajcie znać, jakbyście dowiedzieli, czy jest spoko i co może na najbliższy jakiś materiał chcielibyście. No i będziemy chyba kończyć.
No i co, cena końcowa, jeśli by to nie był ten, znaczy jeżeli to była nowa seria, jak w ogóle taka świeżutka, to mogłabym dać 7 na 10, ale jeśli już odniesiemy się do tego, że to jest Dragon Ball, którego znamy oj z dawien dawna, już z naszych dziecięcych lat, to wtedy myślę, że Spadnie i to znacznie spadnie na jakieś 4.
No. Ja też właśnie to samo chciałem powiedzieć, że 7 na 10, no. Aż tak?
Myślę, że może to wielu fanów obrazić, naprawdę.
Ale jako film rozrywkowy myślę, że żeby dający rozrywkę to 7 na 10 to jest odpowiednia ocena.
Tak. Tak, to przy tym pozostańmy. No także da się obejrzeć, fajnie było. Sami zobaczcie, bo myślę, że warto jednak ostatecznie.
No i dajcie znać, czy byliście w kinie, czy oglądaliście. Jakie są wasze odczucia. Także na dzisiaj to wszystko. Żegnamy się, cześć.
No dzięki, papa.
Pa!